Witajcie, dzielni druhowie. W najbliższym tygodniu przetestuję dla Was zupełnie nowy catering, sygnowany imieniem i nazwiskiem legendarnego, szlacheckiego rozbójnika Robin Hooda. Przez 3 dni o mój wikt zadba Robin Food Catering i tradycyjnie wybrałem 5 posiłków, 3000 kalorii, bez wyboru dań, no i oczywiście dieta w wersji sport. Cii. Chyba słyszę jednego z kierowców wiozącego paczuchy ze strawą.
I don't like the way you're walking. You've been into the sacramental wine again. You're fashnicket. You drunken mule, you.
Super, widać, że stawiają na ekologię, przynajmniej jeżeli chodzi o dostawę. Z kolejnym testem powracają też unboxingi, które robię praktycznie po porannym treningu. Możecie je oglądać na TikToku, na Instagramie, na Facebooku i na YouTubie. To tyle gwoli wstępu. Pora wracać do domu. Zwłaszcza, że z oddali dochodzą dziwne, niepokojące dźwięki. Trzymajcie się. Cześć!